Hilo jest po stronie nawietrznej wyspy Hawaii. Silne wiatry pasatowe i fale oceaniczne rozpędzone na obszarze 2000 mil aż od wybrzeży Meksyku, uderzając w pierwszą wystającą z oceanu bardzo wysoką wyspę, powodują specyficzny mikroklimat. Duże opady deszczu sprawiają, że roślinność jest tutaj odmienna od tej z folderów reklamowych. Mało tropikalnych palm, a okoliczne kamieniste plaże są pokryte czarnymi skałami pochodzenia wulkanicznego. W porcie Hilo jachty mogą stać tylko jeden miesiąc, dlatego jest to miejsce tranzytowe, gdzie można spotkać głównie prawdziwych, beztroskich i niespieszących się żeglarzy, którzy pływają dla własnej przyjemności, z własnego wyboru. Wszyscy moi rozmówcy, którym opowiadam o moich planach pobytu, patrzą na mnie ze zdziwieniem i może nawet ze współczuciem, że tak muszę się spieszyć. Nawet urzędnik imigracyjny, pytając o planowany czas pobytu, pokiwał głową i od razu wystawił cruising license, czyli formę wizy dla jachtu bandery kanadyjskiej na termin jednego roku. Taki mają standard, żeby później nie bawić się w ewentualne przedłużenia. Nazwa mojego jachtu Varsovia wszędzie budzi zainteresowanie. Dla osób anglojęzycznych jest ona trudna do wymówienia. Przeciętny Amerykanin nie uczy się języków obcych, bo uważa, że to inni powinni uczyć się angielskiego. Nie mają z tym problemu znający język hiszpański, bo pisownia jest taka sama jak łacińska nazwa Warszawy. Będąc kiedyś w Mexico City, zobaczyłem na skrzyżowaniu napis z nazwą ulicy Varsovia. Pomyślałem sobie, że przydałaby się taka tablica na burcie mojej łódki, budowanej wtedy w Vancouver. Pomimo to nie próbowałem odkręcić i zabrać jej na pamiątkę. Pytania o nazwy i tłumaczenie na angielski tym, którzy nie wiedzą, jest okazją do promocji bandery polskiej i polskiego żeglarstwa. Oficjalnie Varsovia wpisana jest do kanadyjskiego rejestru okrętowego. I w związku z tym noszę banderę kanadyjską. Pomimo że dokładnie połowę swojego życia spędziłem na emigracji, to zawsze uważam się za Polaka. Na burtach przy rufie mam na stałe przyklejone polskie banderki. W kabinie na honorowym miejscu umieszczona jest plakietka z białym orłem w koronie oraz proporczyki i znaczki polskich klubów żeglarskich, z którymi najbardziej byłem związany, to jest Polski Klub Morski w Gdańsku oraz kluby warszawskie, Klub Żeglarski PTTK, Bryza, Studencki Klub Żeglarski Politechnik Warszawskiej oraz sekcja żeglarska Pałacu Młodzieży.
Właśnie w pałacu, będącym domem kultury dla warszawskiej młodzieży, przez wszystkie lata szkolne każdą wolną chwilę poza lekcjami spędzałem na zajęciach w różnych sekcjach zainteresowań. Moi rówieśnicy w tym czasie kopali piłkę na podwórku, pili piwo i palili papierosy na klatce schodowej oraz słuchali hałaśliwej muzyki. W tym czasie ja ze słuchawkami na uszach uczyłem się radiotelegrafii i obsługi radiostacji, trenowałem pływanie na basenie, uczyłem się żeglarstwa i budowałem modele okrętów. Miesięczna opłata za korzystanie z takich atrakcji była wtedy porównywalna z jedną lub dwiema paczkami papierosów. Znowu wracam do wyboru preferencji życiowych. Modelarstwo nauczyło mnie dokładności, posługiwania się narzędziami oraz umiejętności wyszukiwania i zastosowania różnych materiałów. Wszystkie te zainteresowania w 100% przydają się obecnie podczas rejsu na moim największym z dotychczasowych wykonanych modeli. Całe życie odbiegałem od ogólnie przyjętych standardów. Dlatego nadal obiecuję sobie, że jak będę na mojej skromnej emeryturze, ponieważ jako pracujący na własny rachunek i korzystający z życia w okresie wcześniejszym nie mogę oczekiwać zbyt dużych świadczeń, to jeżeli nie wystarczy mi na życie lądowe na odpowiednim poziomie, dla oszczędności będę więcej pływał i to bez pośpiechu, tak jak żeglarze z sąsiednich jachtów. Wtedy będę się odstresowywał na swoim jachcie. Mam nadzieję, że wieloletnie żeglowanie utrzyma mnie w odpowiedniej kondycji na długie lata. Nie będę nikomu zazdrościł, że posiada więcej niż ja, natomiast będę współczuł tym, którzy przepili, przepalili i stracili swoje zdrowie w pogoni za pieniądzem.